Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w niedzielny poranek. To znaczy, no u mnie jest teraz poranek, bo nagrywam to około siódmej godzinki, chyba tam siódma z minutkami, nawet już nie wiem, bo teraz nie patrzę na, na, na zegar. No a kiedy Wy obejrzycie, no to, to zobaczę w ogóle, kiedy będę miała czas, żeby wrzucić Wam ten film. Słuchajcie, tak za oknem aura nie za bardzo, u mnie deszczowo, mgliście. Może komuś się rozjaśni w jakiś sposób ten niedzielny poranek. Postanowiłam wykorzystać jedną z Waszych propozycji, które też nadsyłacie do mnie i będzie takie czytanko dla wszystkich znaków zodiaku pod tytułem Czy on, ona się Tobą bawi? Słuchajcie, dotyczy to relacji takich, które są powiedzmy jeszcze niezidentyfikowane do końca. Być może relacje w miarę nowe, takie, gdzie nie wiecie, na czym stoicie. Jeżeli macie pewny grunt, pewną relację, osoba wasza się określiła w jakiś sposób w stosunku do Was, nie ma tutaj racjonalnych przesłanek, żeby mieć wątpliwości co do tej osoby, to oczywiście nie jest to przekaz dla Was, więc tego nawet nie oglądajcie, bo można sobie wtedy po prostu nieświadomie zrobić najwięcej szkody tak naprawdę. Narobić sobie szkody, narobić sobie krzywdy, bo po prostu tematycznie to do Was nie będzie pasowało. Nie wynajdujemy sobie, wiecie, jakichś tam historii niestworzonych, które nie są kompatybilne z naszą osobistą sytuacją. To jest dla osób, które mają wątpliwości co do swojej tam osoby, którą znają, która jest ich partnerem, partnerką, bądź po prostu taką przygodną znajomością. Zaczynamy od wodnika, kończymy na koziorożcu. Tradycyjnie, jak zwykle, trzynasta karta dla tych, którzy nie odnajdą się przy swoim znaku zodiaku, czyli przekaz dla ich znaku zodiaku totalnie nie będzie dla nich pasował. Pamiętajcie, żeby też sprawdzać na przykład ascendenty, dlatego że no też jakby to jest rodzaj pewnej umowy, że my reprezentujemy taki, a nie inny znak, bo w rzeczywistości jesteśmy zlepkiem różnych znaków, różnych energii. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie jak jesteśmy koziorożcem, no to ym, twardy koziorożec i tutaj nic poza tym. Absolutnie nie, bo ascendent możecie mieć gdzie indziej, planety możecie mieć gdzie indziej i wtedy po prostu ten przekaz dla Was nie będzie adekwatny. Więc pamiętajcie o tym. No i cóż, zaczynamy. Zapraszam Was oczywiście do korzystania z promocji weekendowych, które dzisiaj jeszcze trwają, czytania rozbudowane roczne, wszystkie sfery życia w cenie trzydziestu trzech złotych oraz czytania rozbudowane partnerskie na obecnego bądź przyszłego partnera również w cenie trzydziestu trzech złotych. Szczegóły jak zawsze w zakładce społeczność, a mój adres mailowy jak zawsze w opisie pod filmem. To tyle tytułem takiego wstępu. Oczywiście zapraszam Was serdecznie do lajkowania, do subskrybowania kanału, do komentarzy, do zostawiania komentarzy. Zawsze jest to dla mnie bardzo, bardzo miłe. No i cóż, losujemy po jednej karcie z jednej talii tarota i druga karta doprecyzowująca do każdego rozkładu. Dobrze, wodniki. Czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi? Czy ta osoba się Tobą bawi? Tu mamy piątkę kielichów, jakieś hmm, rozczarowanko. Być może ta osoba nie do końca wierzy, że coś tutaj między wami mogłoby być i dlatego ona tak do ciebie podchodzi e, nieśmiało. Masz wrażenie, że raz się zbliża, raz się oddala, ale niewątpliwie no, jest to osoba, która kocha, jest to osoba, która ma wiele do zaoferowania, osoba, która naprawdę szuka tej swojej prawdziwej miłości. Widzicie, ona tutaj nie dostrzega, że ta miłość to jesteście prawdopodobnie wy, że jesteście w tej dwójce kielichów, bo ta osoba no, doznała jakiegoś rozczarowania, coś przeżyła. Tu leży trójka kielichów, ta osoba wielokrotnie była pokonana, rozłożona na łopatki. Chociaż kochała, chociaż angażowała się mocno, to niestety yy, przegrywała yy, tę miłosną potyczkę. I tutaj wy musicie być bardzo cierpliwi i bardzo też tacy empatyczni w stosunku do tej osoby, jeśli ona ma się przed wami otworzyć, bo inaczej ta osoba po prostu może tutaj się nie odważyć. Ta osoba po prostu jeszcze za bardzo pamięta te swoje przeszłe problemy, aczkolwiek bardzo by chciała na pewno otworzyć się na miłość. Teraz rybki, rybki nasze zodiakalne. Czy ta osoba, o której myślisz, się Tobą bawi? Czy ta osoba, o której myślisz, się bawi Tobą? Hmm. Powiem Wam tak, jest karta głupca i tutaj um, mam takie wrażenie, że trafiliście na osobę, która może troszeczkę tutaj um, z Wami być dla takiej zabawy, bo ten głupiec to jest taki mm, ktoś nieokrzesany, na zasadzie łatwo przychodzi, łatwo odchodzi, żyje się raz, dzisiaj korzystamy z życia, dzisiaj się bawimy. Zobaczmy, jaka będzie druga karta, czy ta osoba się Wami bawi. Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie tutaj będziecie zawiedzeni tą relacją. Ona nie skończy się dla Was pozytywnie. Wydaje mi się, że to też będzie taka osoba, która łatwo zmienia obiekt swoich zainteresowań, łatwo się nudzi, bo ona nieustannie pragnie jakiejś nowej przygody i tutaj w tym momencie może Wy jesteście tą przygodą, ale za jakiś czas ta osoba pewnie pogna gdzie indziej. To jest ktoś tutaj taki, wiecie, niedojrzały, taki jeszcze e, fiu bździu w głowie, skaczący z kwiatka na kwiatek. No, nie polecam niestety w Waszym przypadku. E, baran zodiakalny. Zodiakalny baran i już tutaj, e, słuchajcie, mi karty rozwala. <laughs> Już mi wypadają.
u baranków karty, bo ta talia, wiecie co, w ogóle jest taka duża, nieporęczna, trochę ciężko się ją tasuje, ale baran mi tu już zrobił małą rewolucję. <laughs> Zaprowadził swoje porządki. No jak to baran, tak? <laughs> Rządy muszą być. Okej, czy ta osoba, o której myślisz, się tobą bawi? Hmm. Ta osoba może chcieć od ciebie czegoś szybkiego, takiego romansowego, bo karta Rydwanu pokazuje, że jest szybka akcja. Coś się bardzo szybko odpala i pytanie, czy to jest ta iskra, która przetrwa, czy to jest tylko takie chwilowe. Zobaczmy jeszcze druga karta dla Was. Czy ta osoba się Tobą bawi? Wiecie co? Ja bym powiedziała, że ona się nie bawi Wami w sensie takim intencjonalnym, że ta osoba tego chce. Natomiast pcha Was bardzo mocno do siebie karma. Po prostu jesteście ze sobą karmicznie związani i teraz no, tak jak to bywa w relacjach karmicznych, albo y, przepracujecie karmę i będziecie gdzieś tutaj starać się być razem, albo y, przepracujecie karmę i się rozstaniecie, albo nie przepracujecie karmy, tylko troszeczkę się poszarpiecie wzajemnie. Y, wszystko zależy od waszego stopnia świadomości. No teraz wy już będziecie świadomi, co to jest, że coś tutaj jest głębszego, że coś tutaj jest na rzeczy, ale nie powiedziałabym, bo ym, <coughs> jakby meritum naszego czytania, zasadnicze pytanie jest takie, czy ta osoba się tobą bawi, więc nie powiedziałabym tego. Tę osobę gna do ciebie, prawdopodobnie tak samo jak ciebie gna do tej osoby, bo ta karma was tutaj po prostu próbuje mm, jakoś do siebie przygnać właśnie. Tu jest ruch, dynamika. Macie też być może takie wrażenie, że wsiedliście na roller coaster i tutaj wszystko bardzo szybko się rozgrywa. Dokładnie może być tutaj taka szybka akcja. Byki zodiakalne. Czy ta osoba się tobą bawi, drogi byku? Czy ta osoba się tobą bawi? Hmm, rycerz buław. Ta osoba być może cię adoruje, być może prawi ci komplementy, być może gdzieś zaprasza, wychodzi z inicjatywą. I ty tutaj, jeżeli jesteś bykiem, który ma taką małą ym, wiarę w siebie, to może myśleć właśnie, że nie, no przecież on ym, nie jest dla mnie, gdzie ja tam, ona jest taka piękna, ja jej nie dorastam do pięt, przecież mogłaby mieć każdego i tak dalej, i tak dalej. No rycerz monet się tutaj też pokazuje, więc osoba rzeczywiście szybko działająca, spontaniczna, ale też taka solidna. Ta osoba nie ma złych intencji. Ta osoba po prostu być może też trochę jest w tym nieporadna, nie wie, jak do was podejść, yy, ale stara się ze wszystkich sił, może tam nie zawsze jej wychodzi tak, jak chce, ale nie pokazują się tutaj jakieś jej nieuczciwe zamiary. Nie pokazuje się nic takiego, że ta osoba chciałaby się Wami bawić czy Wami manipulować. Absolutnie nie. Bliźnięta. Zobaczmy, czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi. Czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi. No, ta osoba Wasza może być niezdecydowana dlatego, że ona jeszcze oprócz Was kogoś może mieć. No i tutaj nawet, wiecie co, nie tyle, że się bawi, ale jakoś nie potrafi być może podjąć wyboru. Dlatego, że i Wy jesteście atrakcyjni dla tej osoby, i ktoś drugi jest atrakcyjny dla tej osoby i trudno jej tutaj tak właśnie dokonać tego wyboru. No pokazuje się dwójka kielichów, więc ta osoba niewątpliwie jakieś uczucia do Was żywi. Tu nie ma takiej zabawy, tutaj nie ma takiego lekceważenia Was. Być może ta osoba, kiedy ją poznaliście, była już zaangażowana w relację z kimś i ona musi po prostu z tej relacji najpierw zrezygnować, odejść, zakończyć jedno, aby mogła przyjść do Was. Być może ta osoba zwleka z podjęciem tej decyzji. Obiecywała, że na przykład odejdzie, że rozwiedzie się, że zostawi kogoś tam i przyjdzie do Was, ale może zwlekać i to może rodzić takie Wasze wątpliwości. Niemniej jednak ta dwójka kielichów pokazuje, że osoba, no, że jej naprawdę na Was zależy, że to nie są tylko takie, wiecie, takie gadanie. Niemniej jednak pytanie, co ta osoba z tym zrobi, czy ona w końcu będzie w stanie tę decyzję podjąć. Raki, zodiakalne raki. Czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi, drogi raku? Księżniczka kielichów. Ta osoba rozkwita, ta osoba być może powoli zakochuje się w Tobie. Być może to jest jakaś nowa zupełnie znajomość. Ta osoba jest Tobą w jakiś tam sposób oczarowana, chce czegoś <clears throat> takiego nowego w swoim życiu, chce się z Tobą spotykać, chce z Tobą spędzać czas. Wiecie, w czym może tutaj być problem? Że ta osoba nie jest na razie zdeklarowana na takie coś bardzo poważne, tylko ona chce Ciebie poznać, chce się otworzyć na to, jakoś razem wspólnie bawić, być może nie tylko we dwoje, ale gdzieś tam we wspólnej grupie osób i Wy możecie się zastanawiać, czy on, ona naprawdę chce być ze mną, ale ta osoba nie będzie się tutaj z niczym spieszyła. Ona też chce Was poznać, natomiast intencje ma jak najbardziej dobre, także tutaj wydaje mi się, że możecie o to być spokojni. Natomiast nie będzie się ta osoba jakoś tam spieszyła, być może bardziej będzie chciała właśnie Was poznać w różnych sytuacjach, pobyć z Wami, ale też w otoczeniu przyjaciół, w jakiejś taki, w jakiejś towarzyskiej atmosferze. Zodiakalny lew. Czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi, drogi lwie? Proszę nie drażnić lwa. <laughs> Ósemka buław. No, Wiecie co, tutaj między Wami może być intensywny kontakt i taki wielki przepływ energii, że i Wy, i ta osoba doskonale to czujecie, że tutaj coś jest na rzeczy, że coś tam Was y, mocnego łączy. Natomiast wiecie co, no ktoś tutaj musi coś zakończyć, jest dziesiątka mieczy. Albo ktoś musi coś zakończyć, żeby po prostu móc wejść jakby pełną parą w tę waszą relację i wy tu możecie mieć nawet takie mm, wrażenie, że no on czy ona dużo pisze, dużo mówi, dużo się kontaktuje, ale nic z tego kontaktu nie wynika, no bo właśnie coś jest niezamknięte, coś jest niezakończone. Druga sprawa jest też taka, że ktoś tutaj może być w jakimś też trudnym okresie swojego życia w tej dziesiątce mieczy, wychodzić z jakichś życiowych problemów, coś właśnie się może dziać tutaj i dlatego ta osoba, pomimo tego, że być może dużo mówi, no to niestety mało robi w tej relacji, wiecie, bo jeszcze nie jest na to gotowa, chce jakiegoś tam kontaktu, chce z wami się kontaktować, chce z wami pisać, ale niekoniecznie tutaj robi jakieś konkretne kroki w waszym kierunku, dlatego że gdzieś jeszcze po prostu mm, nie jest uleczona albo coś jeszcze takiego się dzieje, że chwilowo nie może tego zrobić. Być może i dla obojga z Was jest tutaj konieczność zakończenia jakiegoś trudnego okresu i pójścia do przodu, po prostu. Pójścia za tym, co Was tutaj ciągnie, przyciąga. Być może się oboje opieracie temu. Nie chcecie, boicie się. I to może być właśnie obopólny taki strach. Panna, czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi? Droga panno, czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi? Nie. Ta osoba jest honorowa. Ta osoba ma y, uczciwe zamiary. Ta osoba chce, żeby było między Wami dobrze, żeby był między Wami balans, równowaga, żebyście się albo przyjaźnili, albo wzajemnie w jakiś sposób uzupełniali, jeśli to jest związek. Y, jest w stanie zaoferować Ci pomoc i wsparcie. Tego samego prawdopodobnie oczekuje od Ciebie, tak, tu jest dziewiątka monet. Też może być tak, że jeżeli już jesteście w związku z tą osobą, to musicie jej jakby dać więcej swobody, bo to jest osoba, która w związku też będzie szukała takiej swojej niezależności, też będzie tego potrzebowała, żeby na przykład od czasu do czasu wyjść gdzieś tylko i wyłącznie sama, bez swojej drugiej połówki. Tutaj też u Was jest jakaś taka ważna życiowa lekcja. Ta osoba, która stanęła na Waszej drodze, ma Was czegoś nauczyć i Wy tę osobę również macie czegoś nauczyć. Takiego, takiej właśnie równowagi, balansu, żeby nie dawać za dużo, ale też nie dawać za mało, dawać w sam raz, żeby panowała równowaga. Być może nie mieliście wcześniej takich właśnie zrównoważonych relacji, gdzie każdy coś otrzymuje i każdy po prostu daje porówno.
Dobrze, i teraz zodiakalna waga. Czy osoba, o której myślisz, się Tobą bawi? Zodiakalna wago. Mamy pustelnika. Ta osoba może być spod znaku panny na przykład, ale może być to ogólnie taki indywidualista, samotnik, osoba, która troszeczkę stroni od ludzi, rzadko gdzieś tam wychodzi, może jest domatorem, ale jest szóstka mieczy i ta osoba traktuje Ciebie poważnie. Ona dla Ciebie właściwie jest w stanie wyjść z tej swojej samotni, z jakiegoś takiego stanu, oderwać się od pracy, nad którą się bardzo mocno pochyla. Chce tutaj kontaktu z Tobą. Mało tego, w szóstce mieczy to ona nawet by chciała jakiejś takiej zmiany, daleko idącej zmiany życiowej, zmiany dla ciebie. Jak ta osoba gdzieś tam właśnie stroniła od ludzi, czy mieszkała gdzieś na jakimś odludziu, to ona nawet byłaby skłonna tutaj dla ciebie się gdzieś przeprowadzić, przyjechać nawet z daleka. Więc tu myślę, że jak najbardziej poważnie ta osoba ciebie traktuje, tylko po prostu może być takim typem osoby, który się nie wychyla, który gdzieś tam potrzebuje też tej swojej samotni, jest taki nienarzucający się, po prostu taki, taki może trochę nawet niedopasowany do tego świata, ale to jest jakby urok tej osoby, to jest jej taka wewnętrzna mądrość, to jest coś, co należy cenić, ponieważ mało jest takich ludzi tak naprawdę. Skorpion. Czy ta osoba, o której myślisz, Skorpionie, się Tobą bawi? Koło fortuny. No, w kole fortuny to zawsze jest tak raz pod wozem, raz na wozie, tak? E, tutaj może los bardzo mocno Cię z tą osobą stykać i możesz mieć takie wrażenie właśnie, że tu jakieś normalnie się dzieją i jakaś taka loteria się dzieje, jakieś dziwaczne rzeczy się dzieją. Dziewiątka buław, ta osoba prawdopodobnie, ja tak to odczuwam, została postawiona na Twojej drodze na chwilę, po to, żeby pomóc Ci wyjść z czegoś, co miało miejsce wcześniej, uleczyć się. Nie bawi się Tobą ta osoba, bardziej tutaj los Was postawił na swojej drodze, po to, żebyście nawet, wiecie co, na siebie wzajemnie, <clears throat> na siebie wzajemnie wpadali, dosłownie wpadali w różnych dziwnych miejscach, żeby sobie coś uświadomić. Ja tutaj tak bardzo mocno czuję, że tu chodzi o coś innego, nie o relację taką docelową, tylko o relację wspierającą tak zwaną, która pozwala właśnie z czegoś tam wyjść, ale nie sądzę, żeby ta osoba tu miała jakieś złe zamiary wobec ciebie. Strzelec. Czy osoba, o której myślisz, bawi się tobą? Sąd ostateczny, więc tutaj też jakaś karma, jakaś karma wam tutaj, że tak powiem, rozdaje karty, rządzi tą waszą relacją, spaja was w jakiś sposób, jakieś takie karmiczne sprawy. Jest ósemka mieczy i wiecie co, być może ta relacja ma kogoś tutaj wydobyć z jakiejś takiej skorupki, takiej zadumy, bo ktoś za długo siedział pod kloszem, wiecie? Tak mi się wydaje, albo miał o sobie jakieś takie niezbyt dobre mniemanie podyktowane jakimiś kompleksami i w związku z tym pojawia się ta osoba w twoim życiu, żeby cię z tego wyciągnąć. Nie bawi się tobą. To jest też jakby tutaj odgórny plan, że ta osoba miała się pojawić i ona się pojawiła dokładnie w tym momencie, kiedy ty tego potrzebujesz, żeby właśnie wyjść gdzieś ze swojej skorupki albo zupełnie, zupełnie przetransformować swój e, sposób myślenia i o sobie, i o otaczającym cię świecie, bo generalnie jeżeli zmienisz ten swój sposób myślenia o sobie, to cały świat również zacznie się zmieniać. E, I teraz koziorożec. Czy ta osoba, o której myślisz, bawi się tobą, drogi koziorożcu? Czy ta osoba się tobą bawi? Oj, to jest prawdopodobnie poważna kobieta, a jeżeli mężczyzna, to też taki, który wie, czego chce. Osoba, która jest pewna swoich racji, która może mieć taką, wiecie co, postawę troszeczkę, że mnie się coś należy, bo to jest osoba pewna siebie, ale ona też wiele w swoim życiu wywalczyła swoją ciężką pracą i dlatego po prostu ta osoba tak, ona docenia po prostu to, co jest, <clears throat> to, co jest robione w sposób taki wytrwały, cierpliwy. Ta osoba docenia też tego typu relacje, które się kształtują na przestrzeni miesięcy, być może nawet lat, ale pozostają na zawsze. I tutaj niezależnie, czy ta osoba to jest ktoś, kto będzie twoim partnerem czy partnerką, to ty jakby zawsze będziesz mógł liczyć na tę osobę, ona zawsze będzie w twojej przestrzeni. To jest jakaś długofalowa znajomość, taka stała w twoim życiu. Może chodzić o takiego już przyjaciela, jak to się mówi, do grobowej deski, więc tutaj ta osoba jest uczciwa, ta osoba jest konkretna, ale ona też będzie wymagała od ciebie, żebyś ty pokazał czy pokazała, że tobie zależy, że ty się chcesz starać dla dobra wspólnego, bo to jest tego typu człowiek, także tutaj jak najbardziej. No i kochani, trzynasta karta. Trzynasta karta dla tych, którzy nie utożsamili się z przekazem dla swojego znaku zodiaku. Czy ta osoba, o której myślisz, bawi się tobą? Czy ta osoba, o której myślisz, bawi się tobą? A z pentakli już nas informuje, że osoba ma poważne zamiary, że chce czegoś trwałego prawdopodobnie z tobą. Chce zbudować coś takiego nie na wietrze, tylko takiego po prostu, co będzie coś znaczyło, tylko jest to osoba, która ma na ten moment jeszcze dużo wątpliwości. Jeszcze nie ma takiej klarownej wizji, jak to wszystko miałoby wyglądać, więc może Wam się wydawać, że ta osoba sama nie wie, czego chce, bo rycerz mieczy to jest taki właśnie, który kojarzy się właśnie z człowiekiem, który do końca nie wie, czego chce. Tak, tak dziewczyny czasami mówią, które się do mnie <laughs> zgłaszają, że przychodzi, cztery litery zawraca, potem gdzieś sobie idzie znowu, zostawia z takim jednym wielkim niedopowiedzeniem, no i co tutaj z takim robić? No, dać prawdopodobnie trochę czasu, niech ta osoba dojrzeje, niech ta osoba już będzie pewna tej swojej decyzji. Ja widzę tutaj, że to wynika prawdopodobnie z jakichś wewnętrznych takich wahań tej osoby. Nie ma to nic wspólnego z Wami, tylko bardziej właśnie z tą osobą, że gdzieś tam może ją w tym momencie ta sytuacja przerasta, może jest lęk przed takim zaangażowaniem się, ale jednocześnie no, jest chęć, żeby coś z tego było. Także tu nie ma też jakiejś intencji takiej manipulacji i bawienia się Wami. Ok, kochani, serdecznie Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich, życzę miłej, udanej niedzieli. Do zobaczenia, do usłyszenia.